Mhm. Z nami Pasha, witaj.
Siema.
E, Pasha, jak tam atmosfera, jak tam morale po I E M-ie?
No, wczoraj jestem bardzo podłamany.
Mhm.
To był turniej, który najbardziej chciałem wygrać na świecie. Bardziej liczył się dla mnie niż major.
Mhm.
Więc grałem w Polsce z, przy najlepszych kibicach na świecie, więc czuję, czuję się źle.
Mhm. Okej, przyszłość. Powiedziałeś Major, Magic Columbus. E, Co myślisz o puli? Jakie przygotowania pod ten event?
Pula nagle wcale mnie nie zaskoczyła, więc mhm. wiedziałem, że to w końcu się musi pojawić i szczególnie jak dowiedziałem się o turnieju w Stanach, to było dla mnie całkiem normalne, że wyskoczą z jakąś e, nie chorą, bo chore pule to były w docie, e, są, a tak, wiedziałem, że w C S ie w końcu to wyskoczy i będzie rosło, więc nic mnie z tym nie zaskoczyło.
dwadzieścia milionów international. Powiedz mi, jak zmienił się C S w przeciągu tego roku?
No, tak jakbyś grał w piłkę w, nie wiem,
Mhm. Okręgówce do Ekstraklasy.
do ekstraklasy, idealne porównanie, to jest coś niesamowitego, tak jak strasznie się zmieni.
Aha. Premiership może.
Nie mam, nie mam słów jak opisać tego, tak, no, takimi słowami, porównaniami do jak wygląda granie, wiem, w okręgówce, porównanie do, nie wiem, do Ligi Hiszpańskiej.
Mhm, mhm.
Takie porównania można siać, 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 ile wejdzie, tak.
Włoskie, angielskie, jasne. Powiedz mi na koniec, przyszłość. Gdzie będzie za sześć lat, pięć? Czy to będzie e-sport, czy to będzie inna branża?
Moja?
Tak.
We sporcie jestem już kilka lat, gram na najwyższym poziomie, więc mam nadzieję, że jeszcze kilka lat zagoszczę, zagoszczę w Spodku, ile turniejów tutaj będą, a co się okaże, to nie wiem, na razie tylko jest granie, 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 bo to mi sprawia niesamowitą przyjemność.
Mhm.
Mam nadzieję, że będzie mi sprawiało przyjemność, jak będę miał czterdzieści pięćdziesiąt lat.
Okej.
Na pewno będę grał, ale pewnie nie profesjonalnie, tylko będę miał, nie wiem, może własna drużyna kiedyś?
Mhm. Może właśnie menadżer, jakiś trener ewentualnie.
Kto wie? Kto wie? Nie, bardziej mnie jarało mieć własną drużynę i, i mówienie, i chłopaki robicie to źle, i opieprzanie kogoś, i stawianie na właściwą drogę, jak wygrywać turnieje.
Okej. Mhm. Okej, dzięki Jarek, powodzenia i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.